Witajcie w najnowszym odcinku serii o budowie LEGO Miasta. Dziś wielki dzień. Urządzam wnętrze kamienicy. Sprawdźcie, kto w niej zamieszkał, jakie funkcje będzie pełnić i jakie przygody szykuje jej nowa załoga. Ostatni okres to dalsze, zaawansowane prace nad budynkiem. Kamienica z piaskowej cegły doczekała się w końcu swojego przeznaczenia. Stała się bazą podróżników. Wprowadził się tu legendarny Johnny Thunder wraz z profesorem Kilroyem, znanym również jako profesor Lightning, albo jak ja go nazywam, Baltazarem Gąbką. Do wspomnianej dwójki dołączył kanadyjski pomocnik. Seria LEGO Adventurers to jedna z moich ulubionych, pełna przygód, ekspedycji i klimatów w stylu Indiana Jonesa. Postanowiłem dać temu akcentowi własne miejsce w mieście. Seria wystartowała w 1998 roku i była odpowiedzią LEGO na popularność filmów przygodowych, takich jak seria Indiana Jones. Seria miała świetny klimat, pełen map, skarbów, piramid, tajemniczych symboli. To właśnie dlatego postanowiłem dać im drugie życie w moim mieście, jako członków Stowarzyszenia Podróżników. Trochę nostalgii, trochę humoru i dużo charakteru. Jeśli chodzi o wnętrze ich oddziału, to urządzanie wnętrz w tak małej przestrzeni jest sporym wyzwaniem. Ale udało się. Każde pomieszczenie w tym budynku według mnie ma sens i opowiada swoją małą historię. Na zewnątrz dorzuciłem nowe szczegóły. Latarnię, właśnie dzięki komentarzom od Was, kratkę ściekową, skrzynkę na listy. Wygląda na to, że coś przyszło. Może zaproszenie na galę National Geographic. Pojawiła się także brakująca kolumna przy wejściu. Poprzednio użyłem zamiennika. Teraz wejście jest w pełni symetryczne. Na parterze znalazła się kuchnia inspirowana jednym z tutoriali twórcy Tiago Catarino. Mamy tutaj wszystko, co potrzebne. Kuchenkę z okapem, zlew, lodówkę z zawartością, szafkę z naczyniami, a pod schodami skrzynię na warzywa. Podłoga to klasyka, biało-czarna szachownica. Przy stole ustawiłem zastawę z najnowszej dostawy klocków. Do tego pączek, podróżnicy muszą jeść. A skoro sami gotować nie bardzo mogą, zatrudnili szefową kuchni. W ręku postać ta trzyma listę zakupów albo jakiś bardzo tajemny przepis. Aby zmieścić stosunkowo rozbudowaną kuchnię z jadalnią, musiałem zmodyfikować układ i przenieść schody. Kuchnia nie mieściła się w pierwotnym projekcie. Czekała mnie rewolucja budowlana, ale było warto.
Na pierwszym piętrze znajduje się kompaktowa, ale funkcjonalna łazienka. Tworząc ją, inspirowałem się pomysłami z kanału Small Brick City. Prysznic, toaleta, szafka. Chciałem, aby było prosto i praktycznie. Pozostała część piętra pozostała niekafelkowana. Po pierwsze, zasoby tajli się kończą. Po drugie, tego i tak nie widać pod dachem, a kolor dark bluish grey jako tako pasuje na podłodze. Nie udało się zmieścić łóżka. Każda próba zaburzała funkcjonalność. Zamiast tego wymyśliłem stanowisko komunikacyjne. Nasz kanadyjski członek drużyny obsługuje radiostację, telefon i ekran komputerowy. Pełna dyspozytornia podczas ekspedycji. Można też zamówić pizzę albo kebaba. Na ścianach powiesiłem obrazy, dodałem regał z książkami podobny do tego w modularnym zestawie księgarnia oraz lampę, aby uzyskać klimat jak w gabinecie archeologa. Na drugim piętrze mamy prawdziwą pracownię. Stworzyłem dwa stanowiska. Jedno zasypane mapami i dokumentami, w którym Johnny Thunder obmyśla plan wyprawy. Drugie to miejsce pracy profesora Kilroya. W tym momencie analizuje on złoty kielich i olbrzymi kryształ. Być może natrafił na skarb zaginionej cywilizacji. Na półkach znajdują się tajemnicze słoiki i fiolki ze specyfikami. Być może są to ciecze probiercze do sprawdzania pozyskanych artefaktów. Ponadto mamy skrzynię ze sprzętem. W narożniku wiszą Winchestery jako środek na komary. Do tego plecak, kilofy, łopata, dynamit. Wszystko, co potrzebne na wyprawę. W ramach easter egga profesor bada znalezioną magiczną różdżkę. Sprawdza, czy da się z niej wystrzelić konfetti, oby tylko nie zamienił kryształów w banana. Na balkonie nasz bohater Johnny Thunder z lornetką. Obserwuje on okolice, szykuje wyprawę, a obok niego dębowa beczka zaadoptowana jako stół, na niej kompas, a obok papuga na drewnianej żerdzi. Zapowiedź czystej przygody. Na dachu bez zmian, ale planuję w przyszłości dodać kilka technicznych dodatków. Klimatyzator, wyciąg, może wejście, aby mieć dostęp do rewizyjnego okienka zegara.
Kamienicę uznaję za ukończoną. Jestem z niej dość zadowolony. Mimo wielu przeróbek, wyzwań, budowania, burzenia, budowania, przerabiania, uzyskałem zamierzony efekt. Przyznam się, że mało planowałem, bardziej budowałem na freestylu i trochę się przez to nauczyłem. Przede wszystkim warto planować choćby na kartce papieru rozmiar, układ ścian i wstępne zagospodarowanie. Należy zawczasu wiedzieć, czy ma się na pewno odpowiednie klocki. Schody w małym budynku lepiej robić zewnętrzne, zyska się dzięki temu powierzchnię użytkową wewnątrz. Należy upewnić się, że szczegóły, takie jak kwiatki na parapecie, nie kolidują z funkcjonalnością. Na przykład tutaj nie jestem w stanie otworzyć okien na oścież. Ten element jest do poprawy. Czasem minifigurka musi wciągnąć brzuch, żeby przejść, bo nie uzyskałem odpowiedniej przestrzeni między ścianą a elementem wystroju wnętrza. Ale efekt końcowy jest. Budynek wpasowuje się w resztę makiety, nadaje jej nowego charakteru i otwiera pole do kolejnych scenek rodzajowych z minifigurkami. Jeśli macie pomysły, co dodać, zmienić lub zbudować obok, piszcie w komentarzach. Sam mam już w głowie kolejne etapy. Dziki park, wzgórze i mała architektura przy budynkach. Tymczasem dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Niech moc klocków będzie z Wami. A teraz spójrzcie na stolik w kawiarni. Ktoś siedzi z gazetą, patrzy w nieskończoność. Kojarzycie? To nawiązanie do filmu To nie jest kraj dla starych ludzi. Tommy Lee Jones, jeden z moich ulubionych aktorów, jako szeryf Bell, zastanawia się nad światem, który już nie jest jego. A nasza wersalka? No nie zmieściła się w środku. Robotnicy wtaszczyli ją aż na dach i teraz rozważają, jak ją znieść. Jest to nawiązanie do filmu o dwóch takich, co wynosili wersalkę. Bo kto nigdy nie miał problemów z przeprowadzką, niech pierwszy rzuci poduszką. Albo wersalką.